Żołnierze wyklęci, czy ktoś was pamięta? Czy wie, że oddaliście życie za swój kraj? Za biało-czerwony sztandar nad swą głową, za orła w koronie. Powstańcie na nowo! Czerwoni oprawcy zabrali marzenia, którymi karmiliście naród ten co dnia. Każdy bez wahania dumny naprzeciw wrogom stał, każdy wyklęty cenę wolności znał.
Pierwszego marca obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zakończyła się najkrwawsza z wojen w dziejach ludzkości, druga wojna światowa. Polska znalazła się pozornie w obozie zwycięzców. Pozornie, gdyż uzgodnienia konferencji jałtańskiej, w której nie braliśmy udziału, zadecydowały o przekazaniu Związkowi Sowieckiemu czterdzieści sześć procent terytorium drugiej Rzeczypospolitej. Polska zyskała wprawdzie tereny na zachodzie i północy kosztem Niemiec, ale stała się krajem podległym Związkowi Sowieckiemu, który z jednej strony pozostawił na ziemiach polskich swoje wojska, z drugiej zaś zainstalował u władzy posłusznych sobie komunistów. Po pięciu latach okupacji w Polsce zapanował totalitaryzm sowiecki.
Wielu młodych ludzi, często nastolatków, nie chcąc pogodzić się ze zmianą jednej okupacji na drugą, poszło do lasu. Los tych żołnierzy wyklętych stał się tragiczny. Ginęli w nierównej walce. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć z rąk polskich i sowieckich komunistów zginęło około dziewięć tysięcy żołnierzy podziemia niepodległościowego, pięć tysięcy skazano na karę śmierci, ponad połowę kar wykonano. Dodatkowo w obozach i więzieniach śmierć poniosło ponad dwadzieścia tysięcy żołnierzy wyklętych.
Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka. Legendarny obrońca polskich Kresów. Dowódca piątej Brygady Wileńskiej Armii Krajowej. Walczył z Niemcami, partyzantką sowiecką i polskimi komunistami. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przebywał ze swym oddziałem między innymi na Warmii i Mazurach. Jego oddziały przeprowadziły sto siedemdziesiąt akcji przeciw komunistom. Aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i skazany na osiemnastokrotną karę śmierci. Wyrok wykonano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Miejsce pochówku odkryte w dwa tysiące trzynastym roku. Odznaczony Krzyżem Virtuti Militari, Krzyżem Walecznych oraz Orderem Orła Białego.
Ziemia ojczysta skąpana we łzach, o pomstę krew woła męczeńska. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska.
Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. Wierni iść będziemy twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kul gradem, aż wolności zagrzmi złoty róg.
A szlakiem zuchwałym prowadzi ją wódz, Łupaszka bohater nieznany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać kochany.
Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać kochany. Wierni iść będziemy twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kul gradem, aż wolności zagrzmi złoty róg.
Józef Kuraś, pseudonim Ogień. Po kampanii wrześniowej w Związku Walki Zbrojnej oraz Konfederacji Tatrzańskiej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Niemcy wymordowali jego rodzinę, ojca, żonę i trzyletniego synka oraz spalili jego dom. Był związany z ruchem ludowym. Jako dowódca miał ogromne poparcie wśród ludności. Zdradzony przez łączniczkę, której Urząd Bezpieczeństwa aresztował syna. Popełnił samobójstwo strzałem w skroń podczas walki z komunistami tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Miejsce pochówku nieznane. Pośmiertnie awansowany na stopień majora.
Danuta Siedzikówna, pseudonim Inka. Jako piętnastolatka wstąpiła do Armii Krajowej. Sanitariuszka w oddziale Zygmunta Szendzielarza Łupaszki. Aresztowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez Urząd Bezpieczeństwa. Podczas ciężkiego przesłuchania, bita i poniżana, nikogo nie wydała. Zamordowana przez komunistów w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Miejsce pochówku zlokalizowano w dwa tysiące czternastym roku. Pośmiertnie otrzymała pierwszy stopień oficerski.
Jak to jest zabić nastolatkę? Blask zgasić w oczach, zamknąć usta. Przerwać marzenia, co ukradkiem snuły się nawet w celi pustej.
Ktoś wydał wyrok i żył dalej. Ktoś milczał, nie wydobył głosu. Ktoś prawdy nie chce słuchać wcale. Ktoś ma awersję do patosu. Lecz to zdarzyło się pod słońcem. Umarła pięknie, jak natchniona. Na krzyżu Chrystus, konający, otworzył Ince swe ramiona.
Witold Pilecki, pseudonim Witold. Dobrowolnie dał się ująć, by trafić do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz, aby tam stworzyć konspiracyjny związek. Po wypełnieniu zadania uciekł. Przekazał na Zachód informacje o Holokauście. Był dowódcą w Powstaniu Warszawskim. Po wojnie wrócił z Anglii do ojczyzny i został aresztowany przez komunistów. Zamordowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Miejsce pochówku nieznane, ma symboliczny grób. Po upadku komuny pośmiertnie odznaczony Orderem Orła Białego.
Wanda Bortkiewicz, sanitariuszka i łączniczka w oddziale Kmicica i Zygmunta Szendzielarza, pseudonim Łupaszki. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wraz z oddziałem osiedlona na Ziemi Odzyskanej, Warmię i Mazury. Za działalność patriotyczną, antykomunistyczną aresztowana i więziona w Olsztynie. Na wolność wyszła dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Żyje w Ostródzie. Ma dziewięćdziesiąt siedem lat. Uczestniczy w spotkaniach z młodzieżą. Była w naszej szkole w dwa tysiące siedemnastym roku honorowym gościem z okazji Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych.